Alicja Lenczewska. Myśli na każdy dzień. 24 września. Możesz bardziej pragnąć ukochać mnie w moich cierpiących dzieciach. Ja jestem w nich i tam cierpię bardziej w osamotnieniu niż ty. Tam wszystko jest we mnie raną oddzielenia od Ojca. Raną, w którą wgryza się brud grzechu i toczy się robactwo bezczeszczenia tego, co święte. Zobacz mnie tam i nad tym płacz. Zobacz mnie w milionach ludzi, właśnie takiego. Przyjdź i otrzyj moją twarz. I namaść moje rany modlitwą i ofiarą, jaką za nich możesz złożyć. Miłości pragnę. Miłość przyniesie ochłodę i ulgę moim ranom w nich.